Cześć, witam wszystkich widzów. Dzisiaj mam imieniny i postanowiłam sobie zrobić prezent sama i kupiłam sobie brylanty. Chciałam wielką zdrapkę, ale niestety jej nie było. Może i dobrze, może w brylantach okaże się jakaś fajna wygrana. Chciałabym coś dzisiaj dostać od Lotto. Także yy, yy, dzisiaj mam też oczywiście premierę, już bym o niej zapomniała, tak się przejęłam brylantami. Premiera Kółko i Krzyżyk, tak się nazywa najnowsza zdrapka. Można w niej wygrać mało, bo tylko dziewięć tysięcy. No, kosztuje ona złotówkę i oczywiście trzeba ułożyć, no wiecie jak się gra w kółko i krzyżyk, na pewno wszyscy wiecie. <laughs> Więc na tym to polega, że jak ułożymy jakąś linię pionowo, poziomo bądź skośnie, no to wygrywamy tutaj coś. I proszę bardzo. Jest siedem stopni wygranych, Zolka dwa, cztery, dziesięć, dwadzieścia, sto pięćdziesiąt, no i dziewięć tysięcy. Uważam, że tej zdrapki nie będzie się tak opłacało kupować. Według mnie, to jest takie moje zdanie, bo no nie ma jakichś zawrotnych kwot, prawda, które moglibyśmy wygrać. Więc lepiej sobie kupić jedne brylanty i być zadowolonym. Dobra, tutaj mam dwadzieścia sztuk, czyli dwadzieścia złotych i ta kosztowała mnie trzydzieści, czyli jest sto pięćdziesiąt złotych razem. Mm, zaczniemy od naszej premiery. O, i sobie zaczynamy pierwszą zdrapką. Czekajcie, mi się coś źle drapie, muszę sobie... Czyli tu wychodzi na to, że nie ma nic, a do wygrania było sto pięćdziesiąt złotych, wow. No i tutaj również pusto. dwa złote można było tu wygrać. Kolejna. Kurde, nie chcę się zdrapać. No i tu widać, że też jest pusto. I tu również. Patrzę, czy ta pani mi jakoś po kolei da, ale w sumie to chyba różnie. Nie są one raczej po kolei, z tego co widzę.
Ale akurat brylan, e, zdrapkę brylanty wybierałam sama. No zobaczcie, jeszcze nic nie wygrałam. Następna pusta. I tutaj mamy wygraną. Już sprawdzamy, co to jest. Jest to jeden złotych aż. Tutaj znowu nic. No i tutaj też jest pusto. Tego się w sumie spodziewałam. Jakoś nie liczyłam na wielkie wygrane w tej premierze. No i tutaj też jest pusto. Tutaj też. <laughs> I co ostatnia? I też jest ostatnia pusta. No super, po prostu dziewiętnaście zdrapek było przegranych, jedna wygrana, ekstra. Za to brylanty teraz, mam nadzieję, się postarają trochę i coś z tego będzie. Mamy tu trzydzieści gier, no i zaczynamy. O, kolczyki? No i nie ma niestety. Myślałam, że tu też będzie kolczyk. O, korona, ale tutaj jest perła, to nic nie ma. Kolejna gra. Póki co pusto.
No niestety nie było trzeciej czekolady. Straszna lipa. Póki co, o, podkowa, podkowa. I oczywiście nie ma trzeciej podkowy, tylko jest klucz. No i tutaj jest pusto. W bonusie musimy znaleźć kwotę. I jest księżyc. Także zdrapka, jak widać, jest przegrana. Także nie zrobiłam sobie prezentu, dołączyłam do kanału Zadrapani, wygrałam złotówkę, czyli jestem z wami, Klaudia i Adam, jestem z wami, wygrałam złotówkę. Żeby wam nie było przykro, specjalnie to zrobiłam i specjalnie kupiłam tylko jedną wygraną zdrapkę. Bo przecież kiedyś mi jeden pan powiedział, że ja wiem, co jest w zdrapkach i mogłabym chociaż udawać te swoje reakcje, że, że po prostu jestem zaskoczona wygraną. Teraz też jestem bardzo zaskoczona wygraną i nie wiem, jaką mieć reakcję na tą złotóweczkę. Dobrze, że chociaż wczoraj sobie zrobiłam prezent imieninowy i wczoraj, pamiętacie, wygrałam sto złotych, ale wczoraj również zdrapałam sobie po cichu przed wami krzyżówkę za dyszkę i było w niej dwadzieścia złotych. Także byłam dyszkę jeszcze do przodu, z czego się bardzo cieszę. Z ciężkim sercem Was żegnam. Życzę lepszych wygranych niż moje. Cześć!